Z pozoru wszystko jest po staremu, mamy wakacje, więc w legionowskich szkołach ruszył remontowy front robót. Ale różnice w stosunku do lat ubiegłych są i to spore. Ów front nie jest już bowiem tak rozległy, a w połowie roku siedziba dowództwa przeniosła się z ratusza do Komunalnego Zakładu Budżetowego.
Ponad czterysta tysięcy. W związku z tym, że K Z B przejął nieruchomości, na których znajdują się placówki oświatowe, to teraz na tej firmie spoczywa obowiązek zadbania o to, aby obiekty były odpowiednio przygotowane do przyjęcia uczniów we wrześniu.
K Z B już jako spółka rzuconą przez miasto rękawice podniósł. Nie miał zresztą wyboru. Poza tym nowe cele firmy takie nowe dla niej wcale nie są. Teraz po prostu ich przybyło.
Podjęliśmy zadanie, pracujemy, bardzo jest nam miło i sprawdzamy się, no zobaczymy.
Efekty zmagań K Z B z budowlano-edukacyjną materią można aktualnie dostrzec w kilku legionowskich podstawówkach, między innymi w tej najstarszej.
W szkole numer jeden robimy remont pomieszczeń po mieszkaniu, po małej zerówce, przenosimy tam bibliotekę, czytelnię, a uzyskujemy w ten sposób piękne dwie klasy dla zerówek. W szkole numer trzy z pomieszczeń po magazynach remontujemy piękną klasę dla zerówek. Z pomieszczenia gospodarczego robimy szatnię i robimy generalny remont łazienek.
Prace prowadzone są głównie pod kątem potrzeb najmłodszych uczniów. Od września w zerówkach i pierwszych klasach pojawi się ich nawet o jedną trzecią więcej. Zakres robót K Z B za każdym razem uzgadniał z dyrektorami poszczególnych placówek, starając się dostosować ich sugestie do rzeczywistych potrzeb danego obiektu. Wiadomo, pieniądze.
To są takie rzeczy, które są niezbędne do tego, aby można było bezpiecznie prowadzić zajęcia lekcyjne, a także szereg prac dotyczy przygotowania sal na przyjęcie zwiększonej liczby dzieci sześcioletnich.
Co się tyczy innych miejskich szkół, pracujące dla K Z B firmy zajmują się głównie malowaniem korytarzy i sal gimnastycznych. Po wakacjach kilka placówek wzbogaci się też o szkolny monitoring. Głównym celem dokonywanych przez spółkę zakupów było wyposażenie uwzględniające potrzeby oświatowych debiutantów. Przy okazji okazało się, że duży nie tylko może więcej, ale też taniej.
Ten wspólny przetarg, który został przeprowadzony, już przyniósł około dziesięć procent oszczędności. Mówię tutaj o zakupie wyposażenia i, i pomocy naukowych. Przy, przy naprawdę minimalnych cenach, które sobie, które sobie założyliśmy.
Wszystkie prowadzone przez K Z B szkolne remonty mają zakończyć się do piętnastego sierpnia. Jak twierdzą pracownicy spółki, ten termin nie jest zagrożony.